Sprawdź, zobacz Eldoka na wolno, masz tutaj przed sobą moją myśl uwolnioną. Gotów do walki jak Lobo i tak jak Koprobo oczyszczam miasto z pustą głową.
Siemanko.
Witam w moim Paincie. Może się tak składa, że akurat jesteście na początku swojej przygody z chemią organiczną i na pewno jeśli to jest początek, to zaczęliście od alkanów, czyli najprostszych związków w chemii organicznej, chyba, no w sumie najprostszych jakie są. No i jedną z rzeczy, które trzeba umieć przy alkanach, to jest ich nazywanie. Jeśli ogarniemy teraz sobie zasady ogólne nazewnictwa alkanów, to na pewno nazywać wszystkie inne związki już dalej będzie Wam o wiele prościej. Kiedyś tam był taki odcinek o nazewnictwie alkoholi bodajże. Więc ja już nie pamiętam, co tam mówiłem, ale na pewno wiele zasad, które były tam, przydadzą nam się teraz, bo alkany to są związki o wiele prostsze. Generalnie nasze główne zasady, którymi będziemy się kierować w naszym organicznym życiu, to będzie tak. Najpierw czcionkę w tym Paincie zrobić większą. Paint umarł. Dobra, zasada pierwsza to będzie ustalić łańcuch główny. Zasada druga to będzie ponumerować atomy węgla tak, żeby podstawniki były pod jak najmniejszymi numerkami. I trzecia zasada, która nam będzie towarzyszyć, to podczas nazywania pamiętać o kolejności alfabetycznej podstawników. No to generalnie z głowy to sobie wypisaliśmy to, co jest najważniejsze i jak coś mi się przypomni, to będziemy mówić, ale generalnie na tych trzech będziemy sobie ustalać rzecz, no, ustalać te nazwy. No więc idziemy od razu do jakichś ciekawych przykładów, na podstawie których sobie pokażemy, no, jak to się wszystko nazywa. Więc teraz chwila dla mnie, ja coś tutaj narysuję ciekawego i przejdziemy do nazywania. Dobra, mamy takie cudo, jak widzicie całkiem mocno porozgałęziane i musimy to niestety nazwać. No więc tak, łańcuch główny to jest dla nas ten, który ma jak najwięcej węgli pisanych ciurkiem. No więc my tak naprawdę mamy tutaj możliwość taką, żeby najwięcej ich było 5. Po co nam ten łańcuch główny jest? Skoro łańcuch główny ma 5 węgli, to my teraz musimy sobie przypomnieć to, co może już no na pewno milion razy słyszeliście, ale to, że jak jest jeden węgiel, N, nie wiem czemu N, że węgli jest jeden, to to jest metan, nie? No, potem jak są dwa węgle, to jest etan, propan, butan.
Propan, butan, ognisko mam.
No, ale jak jest 5, to jest pentan. Więc my wiemy, że na końcu ten związek od łańcucha głównego będzie się nazywał pentan. Teraz trzeba sobie ponumerować te nasze węgle tak, żeby podstawniki były pod jak najmniejszymi numerkami. No to mamy dwie opcje. Albo zaczynamy stąd, albo zaczynamy stąd. Jeśli zaczniemy od prawej strony, to nasze podstawniki będą na miejscu 2 i na miejscu trzecim. Gdybyśmy zaczęli z tej, to by było raz, dwa, na trzecim i na czwartym. No więc lepsza opcja, czyli ta bardziej chemiczna, żeby te podstawniki były pod jak najmniejszym numerem, to jest taka, gdy zaczniemy od prawej strony numerować, czyli tu będzie pierwszy węgiel, drugi, trzeci, tu będzie czwarty i piąty. No i teraz my musimy w nazwie zawrzeć to, ile jest tych podstawników dołączonych do łańcucha głównego i w których one są miejscach. No to najpierw, no akurat typ podstawnika mamy tylko jeden. Jest nim CH3, no może inny kolorek sobie weźmiemy, jest nim CH3, czyli jak ktoś nie wie, to jest grupa metylowa, sobie zapiszemy, ale może tak, metylowa. Dlaczego metylowa i jak w ogóle tworzyć te nazwy? Bardzo łatwo. Skoro CH4 to jest metan, to CH3 to jest ten nasz metan, tylko bez jednego wodoru, dzięki czemu on ma łapkę, ten węgiel, żeby się łączyć z czymś innym. Więc od metanu grupa będzie właśnie metylowa. Jakby to był etan, to grupa będzie etylowa, nie? Propan, no to propylowa. No mam nadzieję, że tu kumacie, o co chodzi z tymi nazwami. No więc są tylko trzy grupy metylowe, nie ma żadnej innej, no to piszemy tak. Te grupy są na miejscu 2, 3 i 3. To, bo są trzy grupy, nie? No to piszemy, że to jest 2, 3 i 3. Specjalnie te trójki powtarzamy, bo my musimy pokazać, że dwie z tych grup metylowych są przy trzecim węglu. No dlatego się powtarza te cyfry, nie? No to jest 2, 3, 3 i potem zaznaczamy, że tych grup metylowych są 3. Nie wystarczy tylko, że są 3 numerki, więc piszemy tri. Jak byłyby dwie, to będzie di, nie? To też w miarę jest do ogarnięcia. No i teraz ta nasza grupa metylowa w nazwie to będzie metylo. Więc to, co tutaj jest, to jest trimetylopentan.
Dobra, teraz mamy takiego wielkoluda i czas się z nim za niego zabrać. W takim razie znowu zaznaczamy sobie łańcuch główny, jakby on był jak najdłuższy. Jak najdłuższy będzie taki. Mam nadzieję, że to widzicie, kiedy jest jak najdłuższy. I liczymy, ile on ma węgli. Tutaj węgli jest 8, czyli wiemy, że 8 węgli to jest oktan. Oczywiście jeśli chodzi o alkan, nie? Bo alkany się kończą na AN, więc oktan. To już sobie możemy to zapisać, że to będzie oktan. No to czas teraz sobie popatrzeć na to, jakie będą grupy funkcyjne, przy których podstawnikach sobie numerujemy. No to numerujemy sobie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, czyli albo by były przy czwartym i piątym, albo od drugiej strony licząc w sumie tak samo, czwarty i piąty. No to mamy teraz sytuację taką, że czy zaczniemy z prawej strony, czy z lewej, to w teorii nie ma to znaczenia. W teorii, no bo w chemii, praktyce chemicznej i jeśli chodzi o nasze punkty na egzaminie, to ma znaczenie. Musimy w takiej sytuacji, skoro niby nie ma jakby różnicy, że i tu by było 4, 5 od lewej licząc i od prawej, to czas się zastanowić, jak się te podstawniki nazywają. Mamy tutaj przyłączone grupy składające się z trzech węgli, więc jak był metan i grupa była metylowa, to tutaj te grupy są propylowe, tylko że nie do końca. Bo ta grupa propylowa i ta grupa propylowa na dole trochę się różnią. Jak widzicie, różnią się tym, jak jest połączony, z którym węglem jest połączony w tym naszym propylu. Tutaj jest z tym środkowym, tutaj ze skrajnym. Więc ta grupa, ona się nazywa normalnie. To będzie grupa propylowa. Ale ta już jest nie do końca normalna. Ta się będzie nazywała, przez to, że się łączy tak dziwnie inaczej, to ona ma swoją nazwę izopropylowa. No i my mamy tę zasadę, o której mam nadzieję pamiętacie, że mamy podczas nazywania pamiętać o kolejności alfabetycznej. Więc opcje mamy dwie. Albo zaczynamy liczyć od lewej strony, mamy miejsca 4, 5 i wtedy czwórka jest przy podstawniku zaczynającym się na i, więc w sumie w kolejności alfabetycznej. Albo ruszamy stąd i wtedy mamy przy czwórce grupę propylową, więc będzie propylo, a potem dopiero izopropylo. No, jeśli się da, a w tym przykładzie akurat się da, to robimy tak, żeby nasza kolejność podstawników zgadzała się z kolejnością alfabetyczną. Jak zauważycie za niedługo w następnych przykładach, to nie będzie zawsze. Raczej jak jest opcja, to wybieramy, żeby te numery były jak najmniejsze, a potem dopiero patrzymy, czy jest zachowana kolejność alfabetyczna przy takich dylematach, które mamy teraz, nie? No to zapiszmy sobie, że to w takim razie zaczynamy liczyć od lewej strony, więc to będzie 4 izopropylo, 4 izopropylo, 5 propylo, oktan. No. Myślnikami oddzielamy zawsze liczby czy cyfry od słów przy naszych nazwach. Nie? To taka jeszcze zasada. Dobra, idziemy do jakiegoś innego przykładu. Dobra, to teraz pojawi nam się jakaś inna grupa od tych wszystkich, od alkanów pochodząca. Mamy sobie tutaj J, więc ja to może tak zaznaczę, żeby było lepiej widać. No to co? Łańcuch główny, prosta piłka, bo będzie 3 węglowy. W takim razie będzie to propan. I mamy tak, przy drugim węglu tu nie ma żadnego kminienia, czy liczymy od lewej czy prawej, tak będzie przy drugim. Mamy jod i mamy metan. Więc tak, to sobie zaznaczymy 1, 2, 3, niech będzie z tej. No i teraz pytanie tylko brzmi, co jest pierwsze w alfabecie, czy jodo, czy metylo? No wiadomo, że jodo, więc to będzie w takim razie 2 jodo, 2 metylo, propan. Dobra, mamy coś takiego i czas się za to zabrać. No to pierwszy krok to jest wyznaczenie łańcucha głównego. Bez większego kminienia bierzemy sobie to jako nasz łańcuch główny. No i teraz czas się załatwić z tymi podstawnikami. Oczywiście najpierw musimy ogarnąć, od której strony zaczynamy liczenie. No więc jak mam nadzieję, że już widzicie, najbardziej sensownie będzie zacząć z tej strony, bo wtedy te podstawniki będą miały numery 2, 3, 4, 5, nie? A jakbyśmy zaczęli z tej, to by było 3, 4, 5, 6, no a chodzi o to, żeby były jak najmniejsze cyfry przy podstawnikach, później jak będziemy nazywać. No to dobra. To musimy sobie jeszcze tylko wyróżnić, że mamy grupy, zaznaczymy sobie tak na czerwono metylowe i tych grup metylowych są 3. Czyli na pewno w naszej nazwie będzie trimetylo gdzieś.
A, no i właśnie, jeszcze ten łańcuch główny, co sobie wyznaczyliśmy, 5, 6, to on ma 7 węgli, czyli to będzie heptan, nie? Dobra, heptan jest, tylko sobie go gdzieś przeniesiemy, bo tu się nie zmieścimy z tą nazwą raczej. Dobra, niech będzie tu. Czyli gdzieś będzie trimetylo. Dobra. Kolejne grupy, co sobie zaznaczymy, to zaznaczymy sobie te bromy, czyli jest jeden brom, drugi i trzeci. To na pewno też będzie tribromo. A, jeden przydatny protip. Znaczy protip, no taka zasada, która Wam się przyda. Jeśli byście się zastanawiali, a co jest pierwsze będzie w alfabecie, trimetylo czy tribromo, to jeśli chodzi o te przedrostki dotyczące liczb tri, di, czyli 3 tutaj tri, a di to 2, to te przedrostki one się nie liczą do alfabetu. Czyli jakbyśmy mieli tribromo i na przykład, w tym przykładzie tego nie ma, ale chloro jeszcze, coś tam, to nie jest tak, żebyśmy brali, ok, najpierw alfabetycznie jest C, to bierzemy chloro, a potem T, bo jest tribromo, tylko nadal najpierw jest brom, bo te przedrostki dotyczące liczb się nie liczą, jeśli chodzi o kolejność alfabetyczną, dobra? Ale to jeszcze sobie powtórzymy, biorąc pod uwagę no już końcową nazwę. Dobra, wiemy, że będą trzy bromy, jeszcze mamy jedną grupę funkcyjną, to jest ta grupa C2H5. No i skoro CH3 to jest od metanu, czyli jest grupa metylowa, C2H5 jest od etanu i to będzie grupa etylowa, czyli będzie etylo. No i teraz trzeba to wszystko połączyć. Jeszcze sobie tylko ponumerujemy <clears throat> węgle. Tak jak żeśmy sobie o tym mówili. Dobra. No to tak, alfabetycznie, tak jak już wspomnieliśmy, te tri się w ogóle nie liczą, liczą się bromy, w sensie te B od bromo, M od metylo, więc B jest pierwsze, no to bierzemy się najpierw za te tribromo, więc trzeba pokazać, w którym miejscu to jest. A to jest tak, drugi węgiel, trzeci i piąty, myślniczek i tribromo, a to sobie może przekopiujemy tak. O, super. Dobra, tribromo. Potem bierzemy, aha, to mi się nie zmieści, tutaj już teraz to widzę. To też sobie przesuniemy. Paint to jest jednak niesamowita rzecz. Dobra. Potem mamy następny w alfabecie no E. Także alfabet to mam nadzieję, że macie już opanowany. Więc jest przy trzecim, no to my robimy myślniczek, piszemy 3 i kolejny myślniczek i etylo.
O. Też sobie zaznaczymy etylo. Dobra. I jeszcze trimetylo, no to zaś myślniczek, zaś miejsca, w których to jest, a jest przy drugim, czwartym i czwartym, więc 2, 4, 4. Przypominam o powtarzaniu tych rzeczy, tych czwórek i <clears throat> zaznaczymy sobie też trimetylo. No. I jeszcze ten heptan nam uciekł. Trimetyloheptan. No, to był zdecydowanie najtrudniejszy z przykładów, ale też taki, który nam wyczerpał jakby wszystkie zasady, jakie możemy mieć przy nazewnictwie alkanów. No, dobra. Koniec.